Hype drużyny roku trwa w najlepsze. Dajcie znać w komentarzu, czy wy coś ciekawego w tym okresie trafiliście, czy tak jak u mnie.
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale dużo nie brakowało też.
Nie, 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 nie.
Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Przypominam standardowo o algorytmach YouTube'a, zachęcam do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, wbijmy 1000 łapek w górę, a będzie jeszcze więcej quizów. Przypominam, że odcinki są codziennie o 14 na kanale, a my w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kontencik rozrywkowy i zapraszam was na quiz. W tym quizie musimy wymienić top 20 piłkarzy z każdej edycji FIFA, więc to naprawdę nie będzie tak łatwe wyzwanie, jak się wydaje. Jeżeli wy chcecie wziąć udział również w tym quizie, link macie w opisie, a my tymczasem mamy 200 nazwisk, 10 minut jedynie i zaczniemy sobie od FIFA 21, bo tutaj będę znał jak najwięcej, wiecie, będziemy od dołu do góry szli. Dobra, zaczynajmy, bo jest naprawdę mało czasu. FIFA 21, no to go. Ronaldo, Messi, Lewandowski, Neymar, Mbappé, Manchester City, kto tam jest? De Bruyne. Aguero chyba jeszcze jest, dobra, Bayern Monachium, wyższa ocena, Real, no to Kroos, Modric, Luka, a tutaj nie ma, czekajcie, Benzema chyba jest, Courtois na pewno. Dobra, widzowie, nienawidzę Courtois, jak się to pisze, znowu nie wiem. Dobra, jest, udało się. Na pewno Ramos, Varane chyba nie będzie, Liverpool, Mane, Salah, Atletico Madryt, Oblak. Jeszcze Liverpool, Van Dijk na pewno. Barcelona, wyższa ocena, Messi był, Griezmann może być. Nie ma tu Griezmanna. Wyższa ocena Barcelona. Dobra, dalej, dalej. Bayern jeszcze. Thiago, ale tutaj go nie ma. Robben, ciekawy czy on generalnie będzie gdzieś tam wyżej. Dobra, to nieistotne. Bayern w tym sezonie... A, Neuer pewnie. Okej, jeszcze Bayern, jeszcze Bayern. Kto tam jest taki wyższa ocena? Müller chyba nie. Kto ma wyższą ocenę w Bayernie? Kurczę, Kimmich będzie. Dobra, Kimmich. Jeszcze Real 1. Benzema, Courtois, Ramos był. Casemiro. Dobra, jest Barcelona i Liverpool. Jeszcze jedna wyższa ocena z Barcelony teraz. Griezmann nie. Piqué? Nie. Jest gdzieś tam wyżej Piqué, okej. O, ho, ho, ho. Kurczę. Barcelona, Liverpool. Liverpool jeszcze jeden. Alisson. Dobra, a w Barcelonie... Ter Stegen, zapomniałem o bramkarzach. Dobra. FIFA 20, Manchester City, Tottenham, Harry Kane. Manchester City, Aguero był, tak? Był. Sterling? Sterling. Chelsea. Kante. Jeszcze jeden z Chelsea, wyższa ocena z FIFA 20. Kto tam ma wyższą ocenę jeszcze z Chelsea? Courtois... Tu.
Nie wiem, dobra, lećmy dalej. Pogba jeszcze na pewno gdzieś będzie. FIFA 19 Juventus. A Cristiano był, tak? Był. Z Juventus. A, Chiellini pewnie będzie. Bonucci? Nie. O kurczę. 7 minut. Manchester United. Rooney w wcześniejszych Fifach też jest. Juventus. A czekajcie, a ile tutaj wpisało? O kurczę, ale będzie ciężko wam powiem. Manchester City. Wyższe oceny. Come on, Kamil, myśl. Manchester United. Vidic może być jeszcze. Ferdinand z wcześniejszych lat. Van Nistelrooy. Nie, on nie miał. Juventus, Bayern. Kurczę, tych piłkarzy Juventusu, no Pjanic nie. Kto tam jest? A, Dybala na pewno będzie. Pawełek Dybała. Kurde, ta FIFA 20 z Chelsea. No kto tam był wyższa ocena w tej Chelsea? FIFA 20. A, FIFA 14. Tutaj są Monaco to musi być Falcao. Tutaj FIFA 12, tamte czasy. Ibrahimowicz powinien być. Jest Ibrahimowicz z wyższych overalli. Napoli? Mertens by był? Albo Insigne? Nie. Cavani może jest. Cavani jest, ok. Robben. Ribery? Jest Ribery również. Puyol może być? Nie ma. Nie ma Puyola. Busquets. Musi. Kurde, musi być Busquets, bo on we wcześniejszej FIFA miał wysoki overall, nie? Gdzieś tutaj brakuje Barcelony. FIFA 19 miał na pewno duży overall. Busquets. Dobra, ale powinien być moim zdaniem. Arsenal Auri? Ale to nie, no już nie te czasy. Aubameyang będzie. Aubameyang. Tylko ciekawe, czy nie będzie, czy po prostu kłania się tutaj moja nieznajomość pisowni. Manchester United FIFA 16. Kto tam? A, nie, Van Persie nie miał tak wysoko. A miał wysoką kartę, okej, jest Van Persie gdzieś. Di Maria. Nie ma Di Marii, okej. FIFA 13, dużo z tego Juventusu jeszcze jest piłkarzy. Próbuję sobie przypomnieć w ogóle jakiś światowej klasy teraz piłkarzy, którzy byli w ostatnich latach. Özil, jest Özil.
Kto jeszcze jest? Nagrywa się, jest włączone nagrywanie. Barcelona, FIFA 12. A Xavi, Iniesta. Okej, takie nazwiska, o ich sporo jest, widzę. Xavi, Iniesta. Znowu bym zapomniał o tej dwójce, która rządziła w tamtych latach na boiskach, jakby nie patrzeć. 49 nazwisk. Manchester Kompany? Chyba nie. Ale w FIFA 12. Kto z Manchesteru City? Oni nie, Balotelli nie. Jeszcze Bayern. Neuer był. Boateng może wcześniej miał lepszą kartę, miał. To może Hummels w ogóle. Jest też Hummels. Subotic nie. Oni wtedy... Götze może? Też nie. Götze miał lepszą. Reus musi być. Nie ma Reusa. Manchester United. Kurczę, kurczę. Chelsea. O kim zapominam z tej Chelsea? Oni mieli tych... Hazard! O, i to dużo jest razy Eden Hazard. Torres? Nie, Fernando Torresa nie ma. Ronaldinho nie, to nie te czasy. Essien? Też patrzę po tych ikonach, co tak niedawno dostali, a jeszcze byli dostępni w grze. Beckham też nie, nie, nie. Beckham to na pewno nie. A jest w FIFA 20 Hazard to był, dobra. 19. Brakuje Atletico Madryt? Godin. Manchester United z 19. 19 FIFA to była La Croquety. Neymar był. Suarez. Suarez będzie, ok. Manchester City 19. Kto tam był jeszcze taki dobry? Może jakiś a bramkarz kto tam był? Nie, oni nie mieli. Ale wpiszmy Ederson. Chyba tu nie będzie. A jacy są wysoko ocenieni bramkarze? Ten będzie. Casillas we wcześniejszych Fifach. Musi być, jasne, że tak. Real. 2,5 minuty. Tragedia, widzowie. 29 nazwisk. Bardzo słabo, szczerze powiem wam, idzie mi. Bayern Monachium. Kurczę, tamta złota ekipa Bayernu. Kto tam był, no? Xabi Alonso? Może być? Nie. Na pewno? Wydawało mi się, że może być. Kto rządził w środku pola? To niego Krosa pisałem, bo on wtedy chyba grał jeszcze w Bayernie w FIFA 12. Lewego pisałem, nie? Tak, żeby nie było failu, bo byście mnie zabili, jakbym lewego nie wpisał. Manchester City, Barcelona. Jakie wielkie nazwiska się przemielały. Kurczę.
FIFA 15, Bayern, Real. Ciężko, powiem wam, że ciężko. Gwiazdy Realu. Bo najwięcej jest piłkarzy z Realu, no. Jak na złość nikogo... Marcelo miałby? Nie miałby. Carvajal też nie. Jeszcze takie lepsze. O kim ja cały czas Isco? Nie. David Silva będzie. David Silva, okej. David Silva, bo on też na tym SPO był. A jacyś skrzydłowi. Kto jest jeszcze na skrzydle był? Z takich lepszych nazwisk. Minutę mamy. Mamy minutę tylko. A, Lucio może być? Nie. Bo patrzyłem Inter FIFA 12, on miał Toty. Też właśnie pamiętałem. Nie, nie, nie. Już piszę głupoty. Ale staram się cokolwiek sobie jeszcze przypomnieć. Handanowicz nie. On teraz ma wyższą overall, ale tak to... Nie przypomnę sobie. Masakra. Pół minuty. No ale jeszcze jedno nazwisko jakbym wpadł. Van der Sar był chyba już. Jeszcze nie był ikoną, a był w Fifie. Chociaż może nie, już mi się myli. Z tego Juventusu z FIFA 13 nie potrafię sobie nikogo przypomnieć. Higuain? Jest Higuain, okej, jeszcze Higuaina udało się. 3 sekundy, 179. Zobaczmy, o kim zapomniałem. Fabregas, Sneijder, Schweinsteiger, to ciężkie. Lahm, Pirlo, Buffon, a Buffon. 90%, a średni wynik 74, więc nie tak źle, jakby nie patrzeć. Schweinsteiger znowu. Mata, Bale, Kurde, ile razy ten Schweinsteiger, patrzcie, byłby aż już 4 razy, jakbym go pamiętał. Lahm też sporo. James, De Gea, no to zapomniałem. Bale znowu. David De Gea ile razy. Kurczę. De Gea powinienem wiedzieć, tak samo Bale'a. Ale kurczę, Schweinsteigera chyba bym nie wpadł. Sneijder, Fabregas to w ogóle bez szans. Dzięki piękne za oglądanie tego materiału. Zachęcam do łapkowania, subskrybowania, pisania komentarzy, a my widzimy się już jutro o godzinie 14.